Trochę zwlekałem z nagraniem tego materiału, no ale jesteśmy. Moim przeciwnikiem jest zwycięzca ostatniego turnieju na czwartą kategorię. Teraz to już dobieram tych z dolnej półki, z tych, co mają po 3,5 punkta czy 3. Mamy siódmą rundę. Gdy wygrywał turniej na czwartą kategorię, mój kolega zajął drugie miejsce i słyszałem od niego, od gracza, mój kolega gracz partii Londona i powiedział mi mój kolega, że przeciwnik gra raz D5 i raz Fianchetto. Nie pomyślałem, że jak mu zagram zamknięty, że jak mu zagram gambit hetmański, to najpierw wybije, a potem będzie grał właśnie Fianchetto, co raczej jest słabe i rzadko spotykane, ale ja mam swój plan na przyjęty gambit hetmański, więc najpierw wiadomo zbiłem, potem skoczek, roszada i przerzucamy hetmana na E2. Przeciwnik gra tutaj swoje fianchetto. Przerzucamy teraz hetmana na... No, przeciwnik robi roszadę i my przerzucamy hetmana na E2, wieżę na D1, żeby wieża była na linii z jego hetmanem. Skoczek tego ruchu się troszkę dziwiłem, czy od razu nie pchać, no, znaczy od razu może nie, bo tutaj mało figur atakuje, więc teraz pobroniam. I E6, żeby nie było ruchu D5. Tutaj komputer przez 3 następne ruchy będzie polecał ruch E4, na który się nie zdecydowałem. To tak, najpierw wyprowadzamy skoczka, figurkę, prawda? Ruch E4 by nam tutaj pomógł, bo może wyprowadzić gońca na tą przekątną. I mamy A6. Teraz właśnie zdecydowałem się na otwarcie centrum i w partii szybko poszło wybicie pionkiem i wybicie skoczkiem. Zaraz po wybiciu pionkiem tak pomyślałem, że może lepsze było wybicie gońcem, ale intuicyjnie wybiłem skoczkiem po 2 sekundach. Pomyślałem w partii, że wybicie gońcem byłoby lepsze, ponieważ zaraz po ruchu troszkę się zdenerwowałem na samego siebie, ponieważ jest tak i tak nieprzyjemne te odejścia skoczkiem mogą być. Na razie tutaj nie ma żadnego pola hetman. No może na E8 właśnie i jednak się okazuje, że jednak wybicie skoczkiem było lepsze niż wybicie gońcem. Może minimalnie lepsze, nie ma się czym przejmować. Wybicie skoczkiem. Tutaj podwiązanie. Myślałem, liczyłem w tym momencie na każdy ruch. Co ja tam... Tak, no niektóre rzeczy mi się nie podobały, bo jednak tracimy większość.
No i to jest niefajnie. W każdy taki wymienny wariant odejście skoczkiem był raczej słaby dla mnie, więc tak defensywnie odeszłem skoczkiem od obrony tego pola tutaj. Żadne tutaj rzeczy także nie przechodzą, wiadomo. Jest atak na hetmana, nie za bardzo wiadomo, co z tym zrobić, więc odchodzę skoczkiem, który broni wieży. Przeciwnik dziwnie zagrał hetman E7. Ja podpieram tego gońca i planuję wyjście gońcem czarnopolowym. Tutaj chyba przeciwnik mógł grać skoczek. Tak, tutaj miałem lipę jednak. Skoczek E4, ale myślałem, że ten goniec będzie się bronił, bo jak tutaj stanie hetman. O, byłoby słabo. Zobaczmy dlaczego. Okej. No, wiadomo. Tak, tutaj miałem przegraną pozycję, to sam teraz dopiero teraz to widzę. Chociaż po partii analizowałem, niby coś on klikał w komputerze i po partii analizowaliśmy w komputerze na telefonie i po partii coś analizowałem z nim, ale nie powiedział mi o tym, że miał wygraną pozycję. A więc tak, goniec B2, ale szczęście mi dopisało. I tutaj postanowił zagrać skoczek E7, co pomyślałem, że to jest błąd. Ale potem zauważyłem, że będzie miał takie odbicie i hetman będzie bronił skoczka, więc wszystko się mu tutaj spina. Ale mu się wydawało, że przegrywa już w tej pozycji i zaproponował mi remis. Ja jeszcze myślałem, czy najpierw wybić wieżę, a potem skoczka, ale to wszystko jedno, i tak się obroni, prawda? I tak się obroni ruchem gońcem na C5. A więc skoczek E5, skoczek E4, przepraszam. Zagrałem najpierw i on niesłusznie zbił na B2. Ja odbijam hetmanem. Tutaj tego odbicia tak, jakby teraz tutaj odbił gońcem z planem wybicia i wzięcia skoczka, to ja mam jednak, no ale zobacz, najpierw wieża. Tak, jednak nie pójdzie tego odbicia gońcem. Jakby jednak wybił, no to mam w każdym innym wariancie też ruch skoczek F6. Musi odejść na którejś z tych pól i wtedy jakieś nieprzyjemne odejście. Szach od hetmana i bierzemy hetmana jego. Czy to nawet jak się tak ruszy? No, ja pokażę przykładowy wariant. Tak, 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 tak.
Wszędzie jego hetman by leciał. On wybija wieżą, ja odbijam. Wieża leci tutaj. I ja teraz skoczek. Odbija hetmanem. Hetman odbija. Wieża niebroniona. Wieża za hetmana leci. Aha, tak, no bo jakby teraz było bicie, no to wiadomo, ruch goniec F1. Myślę, że przeciwnik to widział. Hetman, goniec i jeszcze wieżę dorzuciłem. No tutaj nie chciałem psuć sobie struktury, jeszcze tak zagrałem szpanersko. Hetman D4, król odchodzi, hetman na C7. Wszyscy moi przeciwnicy, którzy mieli pół punkta mniej ode mnie, wygrali swoje partie. I w ostatniej partii mierzyłem się z dziewczyną, która walczyła o pierwsze miejsce w kategorii kobiet, także no, to też była trochę zmotywowana. Na szczęście udało mi się. Tak, i zapraszam do oglądania ostatniej partii.